Subskrybuj kanał z dzwoneczkiem, strzel łapkę w górę, a na 100 łapek postaram się ogarnąć innego manhunta z innymi zasadami niż w dzisiejszym odcinku. A dzisiaj postanowiłem zmierzyć się wraz z Kainxem, Naftą, Jakubem i Chmurkiem. Ich zadaniem było przejść Minecrafta, a mieli na to 2 godziny i każdy z nich miał po 2 życia, po czym gdy je stracił, odpadał z challenge'u. Natomiast moim zadaniem było zabicie ich oraz przeszkodzenie w przejściu Minecrafta. Lecz ja byłem niewidzialny, dopóki nie zabiję pierwszej osoby. Muszę mieć na sobie jakąś część zbrojki, aby lepiej mnie było widać. Cały film wyszedł naprawdę śmiesznie, a także z lekko nowym montażem, więc miło by było, gdybyś po obejrzeniu odcinka napisał w komentarzu, czy taki montaż filmów pasuje Ci na moim kanale. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania.
No, my zaczynamy.
No.
Chodźcie. <laughs> Bo nie, ja od razu biorę arbuzy tutaj.
No to lecimy.
Dobra, w sumie.
Dzięki za pomoc w rozwalaniu arbuza.
<laughs> Ej, ta, jest, jest.
On nas goni? A on mnie goni! Nie.
Dobra, dobra, dostał.
Dobra, tu jest sawana jak coś.
Wioska, chłopaki.
Dobra, to biegnijcie, biegnijcie.
Jest wioska, chłopaki. Tu go zepchnijcie.
No, trochę słabo. Wow, ale powiedziałeś.
Dobra, chodź tu, chodź tu, Chmurek, chodź tu, Chmurek.
Ej, chłopaki, w sawannowej wiosce może być kowal?
Ta.
No, tak.
Może być w każdej.
Wow, chmurek, nie wierzę.
Ale najmniejsza szansa jest na kowala wakacjowej.
Ej, mamy bardzo dużo jedzenia. Zbierajcie wszystkie łóżka.
No my zrobiliśmy takie kółko lekkie.
Aha.
Ty masz jakieś 30 chunków render distance.
Kainx, gonicie?
A nie? Czemu nie mogę mieć?
No właśnie nie, ale...
Od kiedy 64 chunki są zabronione na Manhuntach?
Patrzę.
Nie jestem zabroniony.
Tak, wiecie, tak wypatruję tych butów, ale go nie widzę na razie.
<laughs>
Idę, mam dwa drewna, mogę zrobić miecz czy coś. O, widzę chmurka.
Zbierajcie jedzenie i łóżka.
Dobra, uważajcie, on może już broń robić, jak go nie ma.
No.
Czemu nie lutujecie skrzynek w domkach?
Ja lutuję, ale kurde, szkoda, że wiadra nie było, mam emerald tylko.
Ty, golem, golem, golem.
No, tylko jak Kainx tutaj, znaczy ten.
No, tylko uważajcie, uważajcie.
Jak on tu wleci, no to gorzej.
W sumie też prawda, nie, ale...
102 bloki od chmurka, co jest? Ale żeście się oddalili.
Okej.
Dobra.
No, ilu kratek, przepraszam!
To dwa bloki od chmurki. Oj. Tylko za tobą, za tobą, uważaj!
Aha, to on był. On ma siekierę!
Okej.
Jest! Dobra.
Oj, masz jedno życie, musisz teraz bardzo uważać.
Jedno życie. Dobra, jednego z bardziej hardkorowych zabiłem.
Chmurek, ty tam nie idź do niego.
Uff.
Tak.
Wiem, patrzę tylko czy idzie.
Ja miecz zrobiłem, żeby...
Nie, dobra, nie idzie. Ale skąd to mieć siekierkę w ogóle?
Czyli już mogę sobie budki zdjąć tak naprawdę, bo pierwszą osobę zabiłem.
No mówiłem.
O nie, widać to, widać to, ajajaj.
A.
Czekaj, czekaj.
Chmura, tu, obok ciebie.
Ja muszę resp nie ustawić.
Brońcie mnie. Drewno zbiorę.
Ej, tu jest, uważaj.
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
O nie?
Dobra.
Dobra, to ja zbieram dalej drewno.
Tam, tam, tam.
Niech każdy sobie z nas zrobi jakiekolwiek toolsy.
Na co uważaj, od boku, od boku.
Wiem, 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 wiem.
Tu, tu, tu.
Ajajaj, o nie.
Dobra, robię sobie ten miecz.
O nie.
Dostał.
Dobra, chmurek.
Aha! Co jest? Jaką bombę dostałem?
Dostał.
Uważaj.
Już, dobra.
O nie. Aha. <laughs>
O, dobra, i
No okej.
Dobra, nice, nice, nice.
do wioski, on raczej nie ma spawna. Chodźcie, brońcie mnie, ja wykopię nam kamień na toolsy. No może bliżej tutaj, tak dosłownie bliżej, bo on w każdej chwili może zdjąć buty.
A, czyli, a dobra. Bo ja już nie mam budków, bo mi ten zabiliście i nie mam budków, więc dobra. <laughs> Nafta ma te budki teraz.
No ja mam.
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
Na...
Gdzie?
Tam jest, widzę go.
Gdzie?
Przy craftingu.
Dobra, nie, uważaj. Jak wyjmie siekierę, to...
Ja pierdzielę.
Ja nie widzę.
Dobra, no odbieg trochę, odbieg.
Pamiętajcie, nie można się zatrzymać, bo nam w każdej chwili może
Mam trzy tarcze.
O, nice, nice.
krypto dać. 3 tarcze masz.
Tu jest, widzę
Tam jest.
Widzę was, widzę was!
go.
Tylko żeby on tego nie zabrał, nie?
O nie, to jest...
Gdzie on jest?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ty?
Dobra, ja wezmę.
Nafta łap.
Dobra.
Ej, tu jest chyba. Czekaj.
Dzięki, dzięki, dzięki za tarczę, dzięki, dzięki.
No nie, no.
Nie.
Gońcie go.
No, aha!
Dobra.
Ja pierdzielę, ale to jest hardkorowe.
Ale dobra, nie będzie. Jest tu, jest tu, jest tu.
I tak, no patrz, i po co ci to tarcza?
Dobra, ta?
No w sumie nie wiem, po co mi ta tarcza.
To zaraz go nie będzie.
Po co ci ta tarcza? Teraz będziemy wiedzieć, gdzie jesteś.
No może się wywalić faskyy.
No mogę wywalić.
Dobra, mam ten.
No.
O nie!
A jeszcze kiedy do niego strzela?
Jest obok mnie, jest
Nie, do mnie chyba.
Widzę, widzę.
obok mnie. Nie walnął kryta na szczęście.
Do Jakuba chodź.
Dostał tego z miecza, ale ja mam mało.
Jak koło siebie latają, co jest?
Bo latanie to ci uniemożliwia walnięcie kryta.
Wow!
Uważaj.
Dobra, widzę.
Tam jest?
Aha!
O, nice, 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 nice.
Dobra.
Co jest?
Czy masz?
Pięknie, dobra.
Ej, mam tą tarczę, nafta.
Dobra. Nafcie, nafcie, nafcie dawaj.
Dobra, aha.
Ja pierdzielę.
O, dzięki.
A trochę mniej, ale okej.
Ja 7.
Chociaż nie wiem.
Słuchajcie, tam są jeszcze kebale.
Ej, bo jak on nie będzie miał...
Ej, jest na mnie.
Dobra, widzę, widzę.
Jak nie będzie miał jedzenia, no to ciężko mu będzie.
A on tu ma łóżko.
Aha.
No nie!
Dobrze, dobrze.
Dawajcie go.
No to już
Ej, chodźcie tu,
Ja
nie masz.
bo...
zbiorę z wioski całe sianko.
Nafta, weź jeden.
Dobra.
Wziąłem, czekaj.
Chodź, Chmurek, chodź, Chmurek. Oni sobie poradzą.
Kamień, masz jeszcze...
Dobra, nie, ja muszę iść po jedzonko. Ja muszę iść po jedzonko.
Po co kłamiesz?
Masz stone'a jeszcze?
A dlaczego mnie gonisz?
Może?
Dostałem shota.
Jest tu, jest tu!
Ja przynajmniej ciebie moby gonią.
Ale przydała mi się pomoc, chłopaki. Tu jestem.
Dostałem, chodźcie. Z tyłu jest, za mną, za mną, za mną, za mną, za
Ja...
Kurde.
mną.
Widzę, widzę.
Ja pierdzielę, ale to jest...
Ej, jest obok tego domku.
Ej, tu jest człowiek tędy.
Tu jest. Dostał.
Może ten, speedrunujmy czy coś.
No, trzeba...
Nie, nie musicie.
Słyszę go.
O, jedzonko, to jeszcze czemu wy nie zbieracie tego?
O nie! Mam
O, szkielet
Murek, uważaj.
strzałę.
do niego strzela.
Słyszę go.
Mam strzałę w sobie.
Dobra, widzę go. Od szkieleta oberwał.
Ta? To ja go nie widzę.
Jest.
Idzie, idzie, idzie.
Jest, jest, jest.
Dostał?
Ej, jest, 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 jest.
Dostał siekierę.
Gonimy go.
O, ale... Dobra, teraz to strzela, to jest chmurek.
On nie ma chyba spawna.
Nie ma, znaczy, może w sumie ma chyba.
Jezu.
No raczej, no raczej jak nie miał.
A.
To sobie ogarnął łóżko najpierw. Aha, aha, no, a ta strzała co się do backroom znowu klipowała, czy o co z nią chodzi?
Nice, nice. <laughs> Jest tu?
Backrooms?
A tu jest, tu jest, tu jest!
Uj, za... Uważaj.
O nie!
Dostał.
Ja pierdzielę.
O, dobra.
O, biega, biega, widzę śpierdy.
O!
Dobrze.
Dostał.
Okej.
No, no co jest? Aha, dobra, myślałem, że on mi hita.
Boost, sorry, ale jest.
Ej, on mnie uderzył, help.
Nie, tu jest, dostał.
Ja się, no, on mi dał hita, nie? Siekiery.
Jesteście pewni, że on sobie nie ustawił spawna?
Nie.
Nie.
Gdzie jest Jakub?
Tam jest, widzę, widzę, widzę. Kury zabija.
Przepraszam.
Tam jest. Ja coś.
Widzę, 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 widzę.
A Jakub gdzie jest?
Dobra, odbiega.
Obok was!
Tutaj.
A, tutaj, dobra.
Jakoś ty mnie raszy, bo ty nie masz...
Zawrócił się.
Dobra.
No aha, ale on miałem go na celu.
I tak tarcza nic nie pomoże przed tym siekierą.
No ja się obroniłem. Nie no, obroniłem się.
Ty, a może ten?
Ej, jest w wodzie, wodzie, wodzie!
No to nie ma sensu, nie ma sensu.
Dobra.
Chłopaki!
Widzę, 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 widzę.
Pomocy!
Tu jest kilo.
Dobra. O, utopi się, utopi się. Na pewno.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
No nie!
Zabiłem.
Dobra, nie wiem co zrobić, nie?
Dobrze.
Dobra, nice, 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 nice.
Zbroje.
Jest.
Zbroje to jest must have.
Dobra.
Wyobraźcie sobie ten, jak to się nazywa? Glowing arrowy w Bastionie.
Nie, nie, nie. O nie, bo
O
No,
to w Bastionie
kurde.
tak.
może w sumie być.
To, idziemy czy coś?
Jest, tu
Nie, patrzę, czy nie idzie, ale chyba nie ma go.
Tam żelazo jest, to możemy wejść pokopać, chodźcie. Rafa kolorowa, już myślałem, że kor.
Dobra, wy sobie ustawcie respa, ja w sumie nie potrzebuję, bo ten.
Co?
Tam nie ustaw.
Ja zobaczę, co w środku, ja zobaczę.
Czekaj, ja... A, bo
Diamenty, obsydian, kill off.
Co?
No jest.
Co?
Co jest?
Patrzcie, tu są te nowe bagna. Ale to wygląda
Co?
Uuu.
ślicznie.
Wracamy się do tamtej pulki wtedy? Czy jak?
Nie, już nie opłaca się wracać w miejsce, w które ma respa.
No.
Poza tym w każdej chwili może je zalać.
Ale nie no, bo... Ale wiesz, że będzie...
Paski.
No. Widzę Kuba, widzę Kuba. A nie, to kot. O nie!
Znaczy jest wioska.
Raczej kłamie.
Dobra, on jest gdzieś blisko.
O, chodź tu Jakub, chodź tu Jakub.
Koty nie podbiegają do ludzi. Koty uciekają.
No, trochę.
Mówiłem.
Wow!
Jest, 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 widzę.
Weź zbuduj naftę na tego.
Leć,
Ale ładny
O, rzeczywiście są nowe
Nie
leć, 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 leć!
bagna.
trafiłem, no. Dostał kryta. Czekaj, nie chcę.
Bij go, bracie wędkarzu!
Uciekaj.
No nie.
Uciekaj, booster.
Gonicie go?
Aha.
Nie, dobra, może nie będę boostować, bo bez sensu trochę.
Ej, ale on jest ze mną czy gdzie?
Nie, nie wiem, nie.
Gdzie jest? Ale macie go przy sobie, czy co?
Teraz nie.
No nie wiemy właśnie.
Nie wiemy. Zgubiliśmy go.
Łap!
Znaczy ja mam jedzenie, tylko nie mam jak się wyleczyć, w sensie...
Ona tak te sklepki.
Ej, jest!
Okej.
Widzę.
Jest tu!
Dobra.
To zaraz go nie będzie, pa, leć na to.
Zaraz to mnie nie będzie.
Czekaj, bo...
Budowuję się, aby się wyleczyć.
Widzę go! Tu jest.
Czekajcie, ja się zabudowałem.
Jest, widzę go.
Tu jest!
No nie wchodź.
Nie! Aj, aj, aj.
Jezus Maria.
On ma tu spawna, dajcie mi drewno, bo ja tarczę nie mam.
Biegnijcie.
Tarczy nie mam.
Łap, łap, łap!
Proszę.
Łap. Ej, ej!
Masz, dobra.
Nie! Gnój!
Bije cię, no.
Nie wiem, czy ja bym mu tutaj gdzieś nie
No nie.
Chuliganie jeden.
zniszczył łóżka.
Nic nie ma.
No dobra, ale ale jak będziemy łazić tutaj, to wiemy na 100%, że tam jest kulka, tak to szukamy tak naprawdę na ślepo, bo
Ostatnio schował tragicznie.
Kurczę, zepsułem to mega.
nie wiemy nawet, co tutaj będzie.
Ale zanim wejdziemy do Netheru, to musimy mieć zbroję jakąkolwiek. No bo jesteśmy na 2 hity z zaskoczenia od niego.
Nie musicie.
Dobra, pa, jaką mam łódkę.
O, ej, nie mogę do niej wejść.
Portalo mam. Portalo mam. Mam portalo.
A, no to fajnie. No to fajna łódka.
No to fajnie.
O.
Portal.
Portal.
Ej, wioska!
Ej, portal, portal.
Wioska, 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 wioska,
Nie no.
To jest noc!
chłopaki.
Tylko zapalniczka i te flinty.
Biblioteczki.
Widziałem partikle, widziałem.
No przecież to... No ale dobra, wszyscy partikle ten. Tu jest, zbierał siano.
Portale same. O.
Jakub, gdzie ty jesteś znowu? Musimy wszyscy być w jednym miejscu.
Jakubie.
Poczekaj, najpierw go ubijmy lub odgońmy.
Albo chodź za...
Jest tu, u mnie. Widziałem go.
No.
Jo pitole.
Nie, jak teraz ty będziesz mówił o tym, że mi dajesz drewno, to on je zabierze. Najpierw go trzeba odgonić.
Jo.
W kopalniach akurat musimy się trzymać razem.
No. Ej, jest za tobą.
Tutaj?
Ja pierdzielę!
Jest tu.
Kainx, uważaj.
Jest na...
Przepraszam.
No nie mnie, nie mnie.
Przepraszam.
No do mnie też właśnie, ale...
Jest tu Kainx, za tobą, za tobą, za tobą.
Ja pierdzielę.
Mamy tam takiego
Chodź.
Ej, chwila, chodź!
A jest to!
wielkiego cave'a, chłopaki.
Thanks.
Dostał. A nie, ja dostałem.
Nether, nether.
Bo da się jego kroki usłyszeć chyba.
Kainx!
Ej, to nad tobą, nad tobą.
Wow!
O!
Dawaj, chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Obok mnie jest.
A więc uważaj. Najpierw się wylecz do fulla, potem wychodź.
Nawet particlesów nie
No.
No, ale
ma.
Ej, on się we mnie... No jest ze mną w boksie, guys!
Aha.
No nie!
Guys! Dobra,
Dobra, pięknie.
Ja pierdzielę, ale blisko, ale
Dobra, łóżko.
Zakład.
blisko.
Point, chłopaki, spawn point, spawn point. I chodźcie, chodźcie.
Dobra, trzeba się trochę uzbroić bardziej, bo to jest...
A.
Tu.
Locate pulka, rozumiem.
Mam nadzieję, że to tu będzie. Jak to tu będzie, to jestem do przodu wiele, wiele, bardzo wiele. No jednak nie. Dobra.
Dobra, gdzie jest ta pulka?
Wiesz co, ten creeper tak dziwnie...
Oski, co tak cicho?
Nie wiem.
Co?
Tam paranoja.
On tu zaraz będzie. On sobie nie robi żadnego seta, nie zbiera diamentów ani nic. On po prostu do nas biegnie.
No bo to jest bez sensu, tak jakby grał 5v1 normalnie. Przewagi nad nami. Jak będzie w secie, to będzie łatwiej, ale łatwiej.
Nie, zalał pulkę! Zalał pulkę!
Wow.
On?
Tu jest.
Opsa.
Obca jest.
Ła, wiedziałem!
Ale jak on tu jest, no to weź lawę chmurek.
Albo się wyjmie lawę spod spodu, albo stąd. Poza tym mamy 6 obsydianu, zalał.
Jest tu, jest tu, jest tu.
Przecież lawa to nie jest płaska 1 na ileś.
Nie. Oha.
I biegniemy gdzie.
No i podlał mnie lawą, jak rozpisywałem się, jakiś opis, zginę, chłopaki!
O nie!
Trzeba bronić tego kańca. Nie!
Mam full HP.
Dobra.
Jest tu, jest.
Tu jest, je.
Uważaj.
Muszę particlesy włączyć na maksa.
Chmurek.
Lawą podlewa.
Widziałem go.
O nie!
Dostał.
Ładnie.
Dobra.
Jak ty mnie widziałeś?
Robi wrażenie.
Wzrok.
Sokoli.
Tam jest, widzę go.
Lawę wylewał ci. Weź tu do nas wróć.
Dobra.
O.
Dostał. Dostał.
Żyjesz? Chmurek podlej go. Dobra. Chmurek, nie wiem, czy nie dasz wiadra.
Hitnąłem go. Chmurek pomóż.
Podlej naftę wodą teraz.
Masz?
Ale dostał, dostał. On będzie jadł zaraz.
Dobra, ja tu jestem healerem.
O.
Jest za mną.
<laughs> Za tobą.
Dostał, podlej, podlej, podlej.
Widzę, widzę, widzę.
O nie!
No
Dobra, spoko, spoko, spoko.
No come on! No i łodowy już.
Prawie trafiłem.
Aj, jakbyście mnie hitnęli, to bym zginął już. To już bym zginął.
Ja F5 kliknąłem mi z klikiem.
<laughs>
Kainx, nie oddalaj się, on właśnie w tamtą stronę pobiegł. Okej.
Aha.
O, no jak? Mów chociaż.
No.
Lawą cię chciał podlać.
Ale
Biegnijcie.
Musi mówić.
jesteście pewni, że on tam jest?
No nie, no pewnie, tepnął się.
Bo ja piecyk z żelazem zostawiłem gdzieś.
Teraz to mówisz.
Po to się zabudowywałem!
Nie,
O, też.
A wy nagle mówicie, biegniemy.
mówię, że chcesz jeść.
Ja pierdolę.
Ej, deszcz, ugasimy się od lawy. Tylko że musimy przejść Minecrafta, nie
Pa, robimy teraz taki myk. Robimy teraz taki myk.
A.
Nie.
Wchodzimy tu.
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu. Nie.
Murek.
Chodźcie.
Jest!
Nie.
Zabity, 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 zabity. Dobra, chmurek jedno życie, chmurek jedno życie.
Powiedz, że spawna ustawiłeś.
Tak, że wygraliśmy.
Kainx, nie bądź sam. Ej, mam wiadro.
Podlał mnie.
Nafta. Nafta, chodź. Chodź tu. Chodź tu.
Nie mogę i...
Ja ekspedycję po żelazo zrobiłem, to jest dużo żelaza.
Ej, goni mnie, no. Jakub.
Widzę.
Cokolwiek, cokolwiek.
Biję go.
O nie!
Dostał. Jest tu! No.
Sorry, jedno serce mam.
No to jest obok ciebie.
Biję go.
A, no nie!
Dostał!
Pięknie. No i dobrze,
Lawa.
No
Kainx przyszedł.
Zbierajcie ten.
i w dół, chłopaki.
Ja pierdzielę.
Chodźcie. Wiecie, co dostała na urodziny Ania bez rączek?
Nie wie, bo nie otworzyła prezentu.
No.
<laughs>
To jest.
Albo rękawiczki.
Wow! Robi wrażenie!
Wow.
Wow.
O! Dobra, mam cały żelazny set. Faskyy, bój się mnie.
Info!
Uwaga, creeper. Mamy pulkę chyba.
Oj. Myślałem, że to on.
Ej, tu jest... Ja do tego nie podchodzę, bo ja kompletnie nie wiem, jak to
No właśnie.
Axolota ma.
działa.
Chciałem powiedzieć właśnie, ale tam chyba nic nie ma w sensie niczego.
Deep
Mogą
Aha, czyli...
Dark.
być nocze. Mogą być nocze.
Deep Dark.
Ale nie wiem, czy to jest miasto, wiesz?
O! O! Nafta, chodź tu!
Dla kontentu ten Deep Dark tak kusi. Łapcie.
Ale Dreams zbroja.
Bo wiecie, ale tam może być nawet noc. Nie, to nawet nie jest to, że... Albo sety z protem.
Thanks.
Ej, czy... Kto z was to zrobił?
Ja, cokolwiek to było.
Aha. Dobra.
Dobra, trzeba się podzielić zadaniami
Dobra.
Jakub, dasz mi coś? Bo ja mam
Nie mam nic. Ja biję etki.
Dobra, ja już widzę wasz portal.
A nie wiem czy...
Widzę wasz portal, więc już tyle.
A gdzie jest?
Super, super.
Gdzie jest?
A gdzie jest?
Opisz miejsce portalu.
Nie powiem.
A no właśnie.
<laughs>
No to. Kwadrans aż tak niewyraźnie mówię.
Kwadrat trójkątny. Ej, czekajcie, bo ja entka kończę bić.
Mam Paskiego.
Dobra. Jakuba, <laughs> ten, nie no co? Gdzie Jakub biegniesz?
Wyskoczyliście tu na górę, czy gdzie? Czy zeskoczyliście na dół?
No na dole, no na hybala, na hybala.
No tu masz Hejbala nawet.
Ale tylko ty na dół?
Ale jesteś magnes?
Bo ja zobaczyłem takiego bloka, jakbyście... Puszczamy sobie bastion na rzecz tego. Na rzecz fortecy i zbierania pereł.
Nie!
Jest! Zabiłem! Chmurek wyeliminowany! Chmurek wyeliminowany!
Kurde.
Chmurek wyeliminowany.
Ajajaj.
Super.
Ej, pomóż!
Fajnie.
Jak coś mam 9 żelaza i 6 diamentów, mogę coś, jakiegoś seta dać, czy coś.
300, 297.
Przy cave'ie był portal.
Się lawa wyleje na łeb. To nie uciekniesz tak łatwo, wiesz o tym.
Czekaj, ja tu zabuduję.
No dobra, ale no...
Ja pierdzielę!
Tego nie można...
Bardzo
O
No nie.
dobrze.
nie!
Ale...
Godzina minęła.
Boję.
Jeszcze tyle samo.
Godzina minęła.
Tak.
W godzinę speedrun? No niby jest to możliwe. Dobra, idziemy.
Niemożliwe to jest.
Tu jest łatwiej most zrobić.
Tutaj cokolwiek jest, bo ja nie widzę.
Szybko. Uuu!
300, 297.
Uważaj.
Gdzie?
Ej, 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 spokojnie.
<laughs> O! Ej, jest chyba otwarte. Co, faskyy?
No i
Faskyy?
Jakiś gap czy coś?
uważaj. A, no to jak ma to git, no. O, widzę, że faskyy tam sobie gra.
Po co on robi seta?
Na 1.19 nie działa.
Dobra. To Nafta, rób to, co tutaj potrzebujesz i wchodzimy.
Masz może jakiś węgiel?
Dobra, wchodzimy, wchodzimy. Nie mam, chodź Nafta.
Idę zabić Faskiego.
Musimy iść po Kainxa, który nam się oddalił.
Wiesz co, chyba już psycha siada, bo albo widziałem latające wywijaną siekierę, albo już kierowałem.
Nie, no tu lawa spływa, no.
Skopałeś jego złoto.
Ma ktoś dwie skóry?
Mam jeszcze...
Ja mam.
Nie mam.
Masz to dasz dwie skóry?
Nie mam.
Mam jeden ten. No, Nafta. Nie odciągaj go.
O! Co ty mówisz?
Wow! On tu jest! On tu jest!
No, aha!
Zginę! Zginę, chłopaki, zginę.
On łóżko!
Nie ma opcji, że nie. Zbierzcie itemy, zbierzcie itemy. Czaj?
Zakop się, zakop się, pod ziemię. Pod ziemię, bo się
Jest!
Zdechłem.
Jest!
Dostał kryta dobrego.
Dobra, zabiłem dwie osoby, zabiłem dwie osoby, zabiłem dwie osoby.
Mam itemy.
Ej, chłopaki, jakby się nie przypomniało, że ja mam nagrywkę za 19 minut, ja muszę lecieć już.
A, to widzisz, to dobrze, że cię akurat zabiłem.
No, do mnie Punks o tym pisał właśnie.
Dobrze, że cię akurat zabiłem, widzisz.
A wrócisz na ten? Wrócisz na pożegnanie?
W sumie.
Na finał wróć, no.
<laughs>
No właśnie nie wiem, nie? Bo to nagrywka ekipa versus 20 łowców.
Zostało 40 minut. 40 minut zostało do końca. A no to w sumie.
Więc raczej najwięcej potrwa.
Kurde.
Ja już mówię, GG, wygrajcie to, chłopaki, wierzę w was.
Nadwalony.
No, nice try, nice try. Gonić się. Pewnie jeszcze masz 7 łóżek.
Oh my god, pół serduszka mi zostało.
Gonić, no i dupa.
Jest! Jest, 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 jest! Masz jedno życie. Zostało ci jedno życie.
Co? Gdzie ty jest?
O, ty masz łóżko? Masz łóżko, dobra, to ja muszę uciekać stąd.
Nice.
Co? Łódka się zbagowała. Łódką zjechałem i zginąłem z wysokości.
Aj.
Ale bot skilla zrobił.
Dobra, odzyskam itemki. Nice.
O, wiedźma tam masz.
No, bardzo pocieszająca informacja. Widzę, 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 widzę. No nie, chyba nie mały zombiak. Nie, footsteps usłyszałem. Nafta, umieram.
Umrzyj.
Nie umiera, nie, nie, nie.
Jest! Udało się!
Ach.
Ja pierdolę, to mi tylko nafta, tylko nafta. Oho, dobra. O nie.
Że...
O nie.
Ten warden mi wszystko.
Oj.
Ach. Dobra, nafta, teraz tylko ten.
Ojć!
Teraz tylko przeżyć na czas, bo przejść Minecrafta nie przejdziemy.
Ale to <laughs> nic nie da, że przeżyję.
Da, satysfakcję i honor jakikolwiek dla nas wszystkich. Pomścisz nas.
Ale ja jeszcze wygram nam, spokojnie.
Tak? Pół godziny uda ci się przejść?
No.
O, wierzę.
Ja mam plan. No, szkoda mi cię.
O.
Oj, Faskyy.
O ja pierdzielę.
Powodzenia!
Ja pierdzielę.
Jezu, jestem cały mokry.
O nie, on tu jest. Spierdzielam. O nie! Ciemność. Nic nie widzę. Ale się obsra...
Co?
Co?
Drugi.
Ja pierdzielę.
Drugi!
Drugi?
No.
Spierdzielam stąd. Dobra.
Dobra, Jakub?
No i dalej poszedłem gonić naftę. Był on w normalnym świecie, ale jakoś byłem na dalekich kordach, ja pobiegłem przez Nether, aby szybciej go dogonić. Przez kolejne kilka minut goniłem go w normalnym świecie, aż dobiegliśmy do Strongholda, gdzie on zagrał 200 IQ. Stworzył kompas, który pokazał mu na mnie, przez co wiedział, gdzie ja jestem i ta cała moja niewidzialność była do niczego. Miał diamentowe enchantowane itemki, przez co szybko mnie zabił, a ja zrespiłem się na spawnie. Na moje szczęście nie znalazł on portal roomu, a była końcówka czasu i po 2 godzinach w końcu wygrałem. 5, 4, 3, 2, 1. GG! 2 godziny! Wygrałem! Ładnie.